A we wszystkim w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, sobota, a dzisiaj prace odkrywkowe, czyli prace archeologiczne. Co to jest? Co to jest? Moi drodzy, ja już wiem, co to jest. Jak zobaczyłem tę folię, to wiedziałem, co to jest. Tu stały dwie skrzynie. Tu jedna, to drugie, bo kiedyś nie było tuneli. A tutaj była szopa. Tu była szopa. Zobaczcie z czym. Węgiel! Tak, to była szopa zawsze z węglem. Jak sobie przypominam. Tutaj w tym miejscu.
Wychodzą kwiatki na wierzch.
Tak, nie wszystko, to się nie da ukryć. Tu jakieś pozostałości drewna, bo to była taka tak zwana drewutnia. A to? Co to jest? A co, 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 co to wylazło? To wylazło z ziemi, tak? Nie, to nasz Gucio. Chodź. A, zobaczcie, jak się prezentuje. No, tu będzie teraz chodził z nami i będziemy z nim nagrywać. Ja bym chciał to całkiem tak ozebrać tutaj, ale to tak... To pasowałoby koparkę wziąć. Tutaj od sąsiada. No i otworzymy drzwi i coś tam będziemy dalej działać. No także wykopaliska, archeologia. Daj mi pędzelek, tu będę sprawdzał, z którego to jest roku. A może coś tu będzie napisane?
Może jakiś słoik znajdziesz?
To lata, lata chyba dziewięćdziesiąte.
Gdzie to? dwa tysiące plus. Pamiętam tę skrzynię.
Tak? Pamiętasz tę skrzynię jeszcze dziadka? To dziadek urzędował.
Eee.
Dobra, ja to pomalutku robię.
Widzę, że John Deere'a masz na chodzie.
Dzisiaj ja tu nie chcę nie wiadomo co zrobić, ale tu bym chciał tak za... Tak, chciałbym tu tę kupę tego złomu wywieźć. Tutaj troszkę tak inaczej wyprofilować tutaj ten wjazd do tej szopy. No i działamy dalej. Będzie komisyjne otwarcie drzwi.
Ale masz ochlapany ten ciągnik.
No to co zrobię? No, no co, będę go mył? Nawet nie mam czym, myjki nie mam.
Będzie myjka.
Dobra. Co tam? Ześlizgał się.
Co tam?
Nagrywam cię.
Proszę, ja nic nie widzę.
Trzeba dymać ręcznie.
Jak, jak to wygląda? Strasznie, prawda? No nic, ale to te, trzeba zrobić spadek, żeby tutaj w ten kanał wszystko wpadało. No część trzeba by wrzucić ręcznie, nie powiem, to nie ma koparki, ale przydałaby się koparka, kurde, by tu grzebno, grzebno. Ale dobra, dzisiaj robota ręczna. O, szufelka i poszło. No widzowie, proszę. <laughs> Patrzcie, jak, jak śpi ładnie. Dobra, koniec głaskania kota. Kiedyś zrobimy cały odcinek z głaskania kota. Dobra, moi drodzy, ja już skończyłem takie niwelację terenu. Może nie wyszło tak idealnie, ale no wyszło. No troszeczkę to jakiegoś gruzy jest. Ja to później powybieram. Może nawet trawę wsieję, jak, jak nie zapomnę. To już takich może nie wiadomo jakich deszczy nie będzie. Także tu nam zawsze spływa stąd. Także część wody pójdzie na jedną stronę, część pójdzie na drugą, a tu jest kanał taki. No, także teraz trzeba, dzisiaj sobota, trzeba będzie troszkę popracować. O drzewa nie ma, widać przy suszarniach. Nie ma żadnej kipy. Trzeba wreszcie te drzwi rozciąć w dobrym stylu. Czyli od, nie no, zachowajmy jakieś tam minimum jakiegoś tam B H P. Co będziemy łapać? Kurde. Dobra. Wiecie co, to było do piłki dobre. Kiedyś byłem bramkarzem, wiecie, zawsze byłem taki troszkę szczupły. Bramkarzem byłem, o, przydałoby się. Kiedyś ja to nawet rękawic nie było do bronienia. Dobra, przypomniało mi się dzieciństwo. Dobra, przycinamy, nie, nie robiąc hałasu, dzisiaj jest niedziela. <laughs> Czekaj, ja może od góry zacznę, prawda? To ja sobie przestawię drabinę. O Jezu, jakaś ta drabina tak daleko.
Nie, nie ładowana, żeby cykl.
Trójeczka. Działa? No dowiedzieliśmy się, że nie wolno podładowywać akumulatorów. Raczej trzeba doprowadzić do całkowitego rozładowania i wtedy podładować, bo każda bateria w akumulatorze, <laughs> znaczy no każda bateria w urządzeniach ma ilość tam cykli ładowania, także nie podładowujemy, tylko czekamy do całkowitego rozładunku.
A to chodzi o elektronarzędzie.
Elektronarzędzia, tak.
Nie wiem, jak to, to z tą pilarką jest.
Dobra, ja tutaj celuję. Chyba już. Bo troszkę się u góry zaciśnie, to wiadomo.
No tak.
Rozejdzie się u, u dołu, a zaciśnie się u góry. To normalna rzecz. O kurczę, źle rozciąłem. A nie, dobrze, słuchajcie.
Jest. No i dołek został. Już tak nie krzywo to tnę. Mamy to. Chyba.
Chyba że góra coś jeszcze.
O, mogło się coś trzymać, nie powiem. Coś mi nie spadło. Tak to jest u nas. O, sam raz niwelacja terenu, terenu wyszła.
No bez tego byś nie otworzył.
Oj, chyba tutaj trzeba będzie troszkę do... Mhm.
Okej jest.
O, sam raz. O, sam raz. Już mamy przejazd. Tak długo oczekiwany. Oj, tak długo oczekiwany. Jak nie był potrzebny, to nie był potrzebny i już. O, ładnie przycięte. Zobaczcie, jak to elegancko przycięte.
Nie poszarpane.
Hmm. No i zobaczymy, czy teraz zamkniemy, no bo to tak otworzyliśmy, otworzyliśmy. Teraz ciekawe, czy zamkniemy. Troszkę tutaj będzie trzeba nadciąć, bo upiera tutaj. Ja tu jeszcze, póki jeszcze piła chodzi na obrotach, to jeszcze...
Dobry jest.
Ach, idzie bestia. Kurde macie, prawda.
Też trzeba ją dziabnąć trochę.
No i górę trzeba będzie. No ja już wyważę na górę. Jest, pasuje. Nie, fajna pilarka. Naprawdę do robienia więźbi dachowej pierwszorzędna. Nawet by można było mniejsze, ale chociaż naprawdę elegancko.
Mniejszy już nie ma. Jest mniejsze.
Podoba mi się. Blokujemy. Akumulator możemy podnieść też dla bezpieczeństwa. No i już gitara. Chyba że jeszcze u góry troszeczkę. Ale chyba nie. Zobaczymy. A nie, dobra. Już dobrze.
Może się wyrobi.
Tak, jeszcze tutaj ją zaczepię, bo...
To są antyprzecięciowe.
Co ty gadasz?
Żebyś sobie krzywdy nie zrobił.
O, ja tam. O, to się pewnie zainstalowuje, żeby tutaj nikt nie wszedł w nocy. Z tej strony. U dołu jeszcze będzie ten, próg. Próg betonowy z jednej i z drugiej strony, ale to już ja mówię, już po sezonie, jak tutaj wysuszymy tytoń, to coś będziemy kombinować. Oj, tak to wygląda.
Zaimpregnowałeś nawet.
<clears throat> No, chcę z drugiej strony też zaimpregnować, ale mówię, to trzeba czasu. Już teraz muszę pojechać po drzewo. Dawno chciałem to otworzyć, no. Ale to tak jest. Ja mówię, więcej żadnej roboty nie będę brał w sezonie. Bo ja w sezonie bardzo mało mogę zrobić. To drzewo, to to, to podkładanie, to rozładunek, a na przykład dzisiaj na wieczór na dziewiętnastą szykujemy rozładunek. Także niektórzy będą po prostu się, się resetować, a ja będę pracował.
Tak jest.
No tak to u nas jest w sezonie. Tak, no, no, niektórzy mają jak to się...
Jeszcze trochę, miesiąc czasu jeszcze.
Nie, no jeszcze miesiąc czasu, ja już mówię, jeszcze tak początek do jakiegoś dziesiątego września powinniśmy to wszystko zakończyć. No i wtedy będę miał czas na takie tutaj robienie coś. Może tutaj tu doleję może posadzkę, bo to taka krzywa. Zobaczę, co tu będzie się robić. Także ja, ja jeszcze tutaj muszę troszkę dopracować. Tutaj te drzwi, tak żeby to się zamykało, otwierało.
Co, podniesiesz to?
O kurde. Kocisko, zaklinasz betoniarki.
Nie, ja po prostu czekam na strój. Ja czekam na strój Indyjczyka.
<laughs>
Czekam na te sutannę i klapki. <laughs> Kurczę, zobaczycie, będzie wesoło.
No ci się ten kot trafił, naprawdę.
Fajny, co?
No, no jaki wstydliwy.
Też wstydliwy.
<laughs> No patrz jak...
Ale wiecie co? Nie wiem, yy, porada. Yy, nie, nie ma harmoniki w środku. Yy, nie murczy, nie wiem.
Nie mruczy?
Nie mruczy, nie wiem, co jemu jest. Czy głaskam go, głaskam?
Może musi urosnąć jeszcze.
Nie mruczy. Może musi urosnąć, nie wiem. A może harmoniki nie ma. Miłej niedzieli, smacznego obiadu i do następnego.